Siemano, witam z bagna. Tutaj moja wyrobiona miejscowa, ciężko grabiami. Właściwie witałem się z wami już rano, teraz mamy wieczór. Ale właściwie teraz wieczorem tak brały te ryby, że nie wiem, czy właściwie ten ranek będę puszczał. No, nie będę wam przedłużał, oglądajcie, naprawdę ryby cały czas biorą. Właściwie tylko jak wrzucę wędkę, to jest branie. Dopiero gdzieś tam minutkę mam wrzucone dwie wędki, bo po prostu <laughs> na dwie wędki nie wyrabiałem, także no miłego oglądania, pozdro. To lecimy. No nie, szczupaki mi się tu zalęgły, serio? Co tu się dzieje? Szczupak tu napierdziela, nie? Cyk, pierwszy zestawik gruntowy robak i od razu wjeżdża do wody. Kurde, od razu branie. Nie dała opaść. Kurczę, niedobrze. Chciałbym, żeby ten zestaw sobie jakoś tam poleżał troszkę. Nie wierzę. Może być ciężko panem. Wow, shit, man! <laughs> Co tu się teraz stało? O kurde! Ale była beka, jakby dupnął w tą wzdręgę. <laughs> No patrzcie. Ale beka z tym szczupakiem. Na drugą wędkę, słuchajcie, tu wiadą 4 kukurydze. Żeby może nie było aż tak łatwo tym wzdręgą, chociaż wydaje mi się, że one i tak dadzą radę. <laughs> O, ja akurat branie tutaj. Coś tutaj już się dobrało. Ale nie wygląda to za dobrze. A, no patrzcie, ciekawostka. Kurczę, nie dał rady, nie dał rady. <laughs> No ale to już jest ładna wzdręga.
Wow, pany. Patrzcie na to. Pięknisia. Olek na żarta. Ty tu zjadłeś mojego tematu, co? Koleżanko chyba. O, papatki. Kurde mać, no. Słuchajcie, no nie wiem. Jakieś dumbbellsy chyba bym tu musiał odpalić. Za co ty się trzymasz? Za nic. <laughs> Niemożliwe, niemożliwe. No ależ walczy. Słuchajcie, wyczuwam lina na 100%. Sorry, że wieje. Wyczuwam lina na 100%, ale no będzie się trzeba po prostu z tymi wzdręgami trochę ponadupcać, nie? Innego wyjścia nie ma. Po trupach do celu. No patrzcie na to. Po prostu szał. No nie opadnie, nie ma szans w ogóle. No ale piękne wzdręgi. Piękne. O, czyżby? Mamy to. Dobra, druga wędka, szybko. No, jednak nie zdążyłem zarzucić, już tam mamy opcję. O. Nie wiem, może tutaj też założę 4 kukurydze. Bo z tym robakiem cały czas się bawić, to nie wiem. Chociaż z kukurydzą też może być zabawa, nawet lepsza. Dobra, wjeżdżają 4 kukurydze na testa. Cały haczyk. Ojejku. No ale piękne to są wzdręgi. To są naprawdę piękne ryby, nie? Zobaczcie.
Papatki. Kurczę, nie miałem nagrywania, a myślałem, że miałem. Fajna walka była z nią. Bardzo fajnie jeździła. Słuchajcie, no z drugiej wędki muszę zrezygnować, bo po prostu się nie da. Nie ma opcji. Dobra. Papatki. Jestem ciekaw, jaka tutaj wzdręga pływa, taka najmaśniejsza, nie? <laughs> Musi być naprawdę grubo. <clears throat> No dobra, jak już tutaj jest założona kukurydza, to wpuścimy na chwilę ten zestaw i za chwilę go składam. Hop, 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 ależ idzie. A będziemy łowić sobie na tą wędkę drugą, ona jest sztywniejsza i będę tutaj miał lepsze pole manewru, lepiej będę mógł cyrklować z tymi rybami większymi. No bo jak tutaj się trafi naprawdę jakiś okaz, no dasz sobie radę, co, baby? Skoczysz? No, no, no. Bo jak się trafi jakiś okaz, lina czy coś, no to lepiej mieć sztywniejszą wędkę, żeby nim tutaj lepiej operować. No nie, no dwie wędki są, słuchajcie, zbędne. No nie dałbym rady w ogóle tego ogarnąć, nie? Po prostu ją składam i tyle. Nie, słuchajcie, zabawa jest przednia. Naprawdę, nie będę mówił, nie? Mam nadzieję, że wam jakoś nie wieje bardzo aż tak i jest G. Tu trochę walnięta koleżanka. Albo potarle. No dobra, to co? Po jednej kukurydze bawię się, bo nie da się przez to przebić. Po prostu czekam, aż na końcu mojego zestawu będzie konkretniejszy opór, nie? Chyba na cały czas na włączonej kamerze będziemy cisnąć, no bo jak one tak biorą, to... Ale widać, że weszła już ta ryba na dobre. W tą zanętę, w tą miejscówę. Widać, że tutaj dobrze mają. Jutro rano mogłoby być dobrze, tylko kurczę, ja nie mam karty pamięci już, nie? Dosłownie. Nie mam czym nagrywać, nie?
Hopla. Jakiś licznik tutaj powinienem mieć. Takiego, wiecie, Star Treka takiego. <laughs> Tylko klep, pek, pep. No wydaje mi się, że jakbym tutaj wziął siatę na ryby i to ładował do siaty, to do wieczora to mógłbym mnie czasami z wody nie wyciągnąć, nie? Jeszcze jakby tutaj kolega jakiś ze mną siedział, no to masakra, nie? No i co, tak będziemy sobie je przerzucać, aż na końcu zestawu pojawi się linijsko. Albo jakiś karpiszon, bo tutaj też są karpie. <laughs> Tylko kurde, jakby mi tutaj taki przyfandzolił konkretny, to nie wiem, nie? To grubo by tu było. Ale drift, ale drift. No ale to nie, to jest ładna koleżanka. Hopla. <laughs> No patrzcie. Złoto. Dobra, patrzcie, papa. Piękne wzdrążki, piękna zabawa. Hop. Dobra, dokładamy, bo to zaraz spadnie. No i let's go. Ja w ogóle nie mam baterii, nie? Tak bym przyjechał jeszcze rano, ale bez nagrywania tak. Wii! O! Tu już weszła w coś. To jest znowu. O! Udało się. Hop, hop. I hop. Mówiłem wam, że wczoraj tutaj utopiłem SGK, kurkę. Bo utopiłem. <laughs> Ale znalazłem ją po godzinie. Wrąbałem się tutaj pomiędzy rękojeść a <laughs> kołowrotek grabiami i ją wyjąłem. Jak tutaj jeszcze kosiłem, to po prostu SG4 mi wpadła z tyłu z belki. Patrzcie, taka kolejna. Bo miałem sobie wzięte SG4, tak żeby sobie na topwatera tutaj porzucać. Ale nawet uwierzcie mi, że nawet to jest ciężkie. No i mi wpada tutaj do wody, nie? Już była chwila stresu. No ale udało się. Płotka! Wow! No płoteczka to jeszcze u nas nie zagościła. Hop, hop, hop. Ja tu mogę w sumie rzucać, zamykać oczy tak na 10 sekund i zacinać. I jest ryba. <laughs> Może ja będę gdzieś tam, co? Wyrzucał. <laughs> Żeby nie wracały czasami. Weź, idź tam, w tamtą stronę. <laughs> Spławik stanął. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Niech sobie stoi. Może zainteresuje się nią właściwa ryba? <laughs> Nie jestem w ogóle za głośno na liny? Co myślicie? Chyba nie. Ja łowiłem 50 taki. Gdzieś tam, gdzie gadaliśmy głośno z chłopakami. Gdzieś tam się za bardzo nie przejmowaliśmy tym. I te ryby i tak reagowały. Także wydaje mi się, że nie jest źle. No ale też staram się mówić jak najciszej mogę. Ale też tak, żebyście jednak coś słyszeli na tym filmie. Mam nadzieję, że jest ok. Jak nie, to tam będę jakoś głośność podwyższał w programie. Dobra, tu już lecimy, widzę powoli. Coś tam się zainteresowało. A największe, najbardziej zdecydowane jest to, jak to wleci do wody. Cyk, wlatuje od razu. Lota. Jak to chwilę poleży, to już tak memlają trochę. Była chwila spokoju ogólnie. A po chwili spokoju taka malutka rybka. Dziwne. No ale spoko. Może na sam wieczór będę mógł odpalić drugą wędkę i jedną z nich postawić właśnie na gruncie na dwa robale. Na spokojnie, żeby sobie leżało. Dla mnie by było lepiej, jakby te wzdręgi właśnie się uspokoiły. Dlatego raczej już kukurydzy nie będę tutaj wrzucać. Ale drifterka. Kurczę, była chwila spokoju, założyłem 4 kukurydze. Mówię, dobra, postoi, postoi. <laughs> Założyłem więcej, to chyba jeszcze gorzej. <laughs> Dobra, wracamy do jednej. <laughs> Hopla. Ja w sumie nie wiem, co ja mam do was mówić już, nie? No co? Kolejna, wow, <laughs> następna wzdręga. Ale mi walnęła w nogę. Właściwie ja się bawię bardzo dobrze, ale <laughs> czy wam się chce przewijać <laughs> te wzdręgi ze mną cały czas? Kurczę, nie wiem. Nie wiem, czy ja bym to oglądał, szczerze mówiąc. To trzeba też tak się w ten sposób bardziej zastanowić. No ale dobra. No spokojnie, czekajcie, czekajcie, bo tu lina dzisiaj złowę, tak? Ja to wiem, wy to wiecie pewnie. Ojejku, no to nie jest ten lin.
Albo była beka, jakby jednak był, nie? Hop. Hop. Kurczę, a co wy na to, żebym został na świetliczka? Może to był dobry pomysł, żeby tu wrzucić trochę kuku i sobie stanąć na świetliki. No to mogło być fajne, nie? Te wzdręgi by pewnie trochę się ogarnęły. Może by brały tylko te ryby, co mają brać. Dobrze trenowałem MMA. Chwila uspokojenia jest, także to stawiamy na gruncie, na robaki i wjeżdżamy z drugą wędą. Drugi zestaw też leci na gruncik. No wzdrążek to już mamy dzisiaj za dużo. I ja, i wy. Ja i tak wam wszystkich nie wstawię, no bo po prostu byście nie dali rady tutaj wysiedzieć, nie? Cyk, stawiamy i niech stoją. Słuchajcie, od kiedy wrzuciłem dwie wędeczki, cisza. Cicho się zrobiło. Zobaczymy, czy z opadu coś dźwięknie. No nie, z opadu coś dźwięknie. No i fajna. Okej, no to co? Tu będzie leżał sobie zestaw na tego robala. A tutaj walimy z opadu, ogień. Co myślicie, będzie linek? Będzie, nie? Jeszcze chwilę czasu mamy. Tutaj na ten zestaw. On na spokojnie sobie leży. Muszę założyć bluzę, bo tutaj na szyi mnie z tyłu gryzą jakieś kurde. Nie są to komary w ogóle, nie wiem co to jest, ale dziwne. Okej, tam już jest oczywiście gruby dojazd z opadu. Straszny dojazd, <laughs> bym powiedział. O, zerwała się. I bardzo dobrze. Ej, co jest? To już któryś z kolei niewcięte. Co tu się dzieje przy tym zachodzie pięknym? Kurde, powiem wam, że no jest niewyobrażalny chill out ogólnie, nie? No jest niewyobrażalny chill. Tak sobie człowiek siedzi w tych liściach, tak się spogląda na te promienie słoneczne. Tutaj zachodzi słońca. Naprawdę OG, słuchajcie. Bardzo, bardzo fajnie. Ej. Ej, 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 ej. Dobra, teraz jesteś moja.
Hehe. Nie. Nie. Znasz Okiego? Yeah, wow, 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 wow. Było inaczej? Powiem wam, że ciężej zaciąć te ryby teraz. Ale już jak już weźmie, to trochę taka konkretniejsza. No już słońce zaszło, patrzcie, pięknie jest. No zaraz niestety muszę się zwijać. Kurczę, nie było lina. I co teraz? Nie zostaję na te świetliki, jestem giga zmęczony. A to jeszcze belkę trzeba złożyć i takie tam. No ciężko. Także, no co? Ostatnie rzuty, pany. Ostatnia szansa to jest wasza. Lepiej, żebyście się ogarnęli trochę. Dobra, oficjalna zawitka. No ten robak, słuchajcie. Nietknięty, nietknięty. Nic go tutaj nie chciało, niestety. A tyle czasu sobie leżał fajnie na tym dnie. Kurczę, no. Ale nie wierzę, że tutaj się nie kręcą. Nie wierzę, że tu się nie kręcą. Dobra pany, ja spadam. Niestety na tarczy dzisiaj. W sensie bardzo dobrze ryby brały ogólnie. No ale nie złowiliśmy lina. Nie przycięliśmy żadnego karpiszona. Kurczę, jeszcze nie ten dzień. Teraz oczywiście na koniec wrzuciłem jeszcze całą puchę kukurydzy na jutro. Nie wiem, czy rano dotrę tutaj, ponieważ nie mam karty pamięci. Już będę pewnie w nocy montował. Także nie wiem, czy rano dojadę. Wieczorem myślę, że na pewno. No i co? No i będziemy próbować. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.